Siemanko, witam Was bardzo serdecznie. Jestem nad wodą i zaraz sobie przygotujemy pellet do methody na feedera. Jak to zrobić poprawnie, zaraz Wam pokażę. Oczywiście są różne metody, różne szkoły, nieważne jaka, ważne, żeby była skuteczna. Dobra, działamy. Dobra, mamy nasz pelecik, w tym wypadku 2 mm. Piękny zapach, pomarańcza, czekolada. Teraz sobie go przygotujemy. I tak jak powiedziałem, są różne szkoły namaczania, nie ma znaczenia jaka, ważne, żeby była skuteczna. I po namoczeniu ten pelet nam łatwo odchodził od foremki. Nasypmy trochę. Ok. Naprawdę przepiękny zapach. I teraz tak, niektórzy namaczają pelet atomizerem, nie zalewają go. Ja akurat zalewam. Zróbmy to po mojemu, zalejemy sobie ten pelecik. Trzeba go zalać w takim stopniu, żeby po prostu cały był pokryty wodą, żeby cały zatonął. Można przemieszać, żeby te pojedyncze peleciki zatonęły. I teraz sobie poczekam około 2 minut. Ma 2 mm, to około 2 minut. Oczywiście nie jest to złota zasada. Są różne pelety z różnymi składnikami, o różnym stopniu wilgotności i to po prostu, żeby to opanować, to najlepiej stosować jeden pelet, żeby się go nauczyć. Później dopiero po dłuższym czasie można skakać sobie na różne rodzaje, ale tak najlepiej nauczyć się jednego, wtedy najlepiej go poznamy. I teraz czekam około 2 minut, aż on mi cały zatonie. Woda zmienia kolor na kolor peletu, czyli wszystko w porządku się dzieje. I teraz sobie poczekam około 2 minut, aż pelecik dojdzie i powinno być w porządku. Oczywiście nie jest to świętą zasadą, niektórzy zalewają i od razu wylewają wodę. Trzeba po prostu nauczyć się po swojemu, żeby pelet odchodził z formy i żebyśmy się z tym nie męczyli. Wtedy jest to dobry sposób. Myślę, że minuta już minęła, jeszcze z minutę i powinno być dobrze. Minęły 2 minuty, zlewam wodę. Zlewamy wodę i praktycznie pelecik już jest gotowy.
Mamy zlaną wodę, ale on jest nadal wilgotny i on nadal pije wodę. I teraz sobie zaczekam kolejne 2 minuty, żeby trochę mi to przeschło. Będzie łatwiej odchodziło od formy. Teraz czekam kolejne 2 minuty. Minęły kolejne 2 minuty i pelecik nadaje się do włożenia do foremki. Teraz biorę suchy palec, przejeżdżam po pudełku. W pelecie są różnego rodzaju tłuszcze, oleje. Po prostu jest to tłuste i tym tłustym palcem przejeżdżam po foremce. Będzie łatwiej mi ten pelecik odchodził od foremki. Możemy zasypać. Nakładam peleciku i dogniatam koszyczkiem. I teraz chwila prawdy, zobaczymy, czy pelet jest przygotowany prawidłowo. Pięknie odszedł od foremki, nie ma z tym problemu, będzie się fajnie na niego łowiło. Super sprawa. Można go dognieść i przy rzucie nic nie ma prawa tutaj nam odpadać. Tak powinien być prawidłowo namoczony pelet, że łatwo odchodzi od foremki. Szybki test w akwarium. Bierzemy foremkę, wrzucamy, pięknie dociera do dna, nic nie winduje do góry, będzie fajnie wabiło duże ryby. Zapach, jaki się tutaj uwalnia, jest po prostu niesamowity. Siemanko, cześć.